Szanowny panie święty Mikołaju. Nie, to jest zbyt poważne. Miko mordeczko. Nie, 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 nie. Drogi święty Mikołaju, byłem w tym roku bardzo grzeczny. Wynosiłem śmieci, myłem naczynia i grillowałem. Pod choinkę chciałbym dostać grill Napoleon Prestige Pro 825. Ho, ho, ho! Grill pod choinkę, ale wymyśliłeś. Myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby pogadać z swoim dealerem o jakiejś dobrej ofercie. Prestige Pro 825? No zaszalałeś. Zobaczmy, co jest w środku. Mnóstwo miejsca na ruszcie. Dodatkowe palniki. Tutaj palnik na podczerwień do rożna, ewentualnie do dopiekania pizzy. Tutaj mamy całą wielką strefę sizzle zone, czyli bardzo wysokiej temperatury. Tu możemy zrobić piekło, ale możemy z tego zrobić też taki delikatnie pyrgający podgrzewacz. Fantastyczna rzecz. Światełka, lodówa, na przykład na oranżadę albo steki. A z drugiej strony, jako że w większości grilli Napoleona z lewej strony w miejscu bocznego palnika mamy sizzle zone, ale tutaj sizzle zone to jest cała ta strefa. Więc tutaj jest, słuchajcie, palnik do woka. Kozacka rzecz. Te światełka palą się na czerwono. Za każdym razem jak grill jest odpalony, wiemy, które palniki działają. Co dodatkowo? Moduł do podwędzania. Tutaj wsypuję drewienka, wsuwam do środka. Fantastyczny grill na prezent, ale słuchajcie, grill Napoleon jest kilka, które można komuś dać pod choinkę. Natomiast jak chcecie jakąś prostszą gazówkę, to świetnie sprawdzi się najzwyklejszy Rogue. Proszę bardzo, tak to wygląda. Żeliwny ruszt, 3 palniki, jeden dodatkowy palnik. Tutaj możemy sobie podgrzewać jakiś sos, wykańczać steka na maśle. Bardzo dobry grill.
Prawie takiego samego Rogue'a możemy też dostać w wersji Phantom, czyli coś dla fanów Batmana i Gwiezdnych Wojen. Piękny, matowy kolor, ale też zupełnie inny osprzęt. Zobaczcie, co mamy w środku. Ta półka to jest totalne kozactwo na kurczaki, na jajka, pomidory czy pieczarki. Dodatkowy palnik na podczerwień, do pieczenia na rożnie, do zapiekania pizzy, do czego tylko chcecie. Uwaga, używamy tego bez półki. No i oczywiście kozacki Sizzle Zone, czyli potężna moc na bocznym palniku. W każdym razie ten grill to jest kolejne wielkie marzenie Kacpra, właśnie w tym kolorze, może w wersji Prestige, ale to jest coś cudownego. To jest po prostu... wygląda ekstra. A jak nie przepadacie za grillami gazowymi, Napoleon robi też węglówki. Jingle bells, jingle bells. Zestaw do czyszczenia grilla. Co roku pod choinkę daję szwagrowi zestaw do czyszczenia grilla, a potem przyjeżdżam w wakacje i widzę, że to wszystko jest nawet nie rozpakowane i robię mu wtedy karczemną awanturę. Psiukacz do czyszczenia Napoleona, szczotka do grilla, bardzo, bardzo potrzebna rzecz. Nie kładziemy steków na ruszcie bez wyczyszczenia rusztu szczotką. A tutaj mamy cały zestaw do czyszczenia grilla. Szczota, skrobaczka, ten środek naprawdę trzeba dokładnie czyścić. No i najfajniejszy patent, specjalna mikroszczoteczka do czyszczenia palników w środku. Termometr dla babci. Termometr to jest świetny prezent dla cioci czy dla babci, która co roku na święta raczy nas pieczenią, która jest sucha, przyciągnięta i niesmaczna. Z termometrem będzie zawsze w punkt. Zestaw akcesoriów do mięsa dla wujka Mietka. Zestaw akcesoriów dla wuja Mietka. W tym pudle jest wszystko. Stojak do pieczeni, stojak do kurczaka, szaszłyki, co chcecie. Wszystko jest w tym pudle.
Brykiet kokosowy. Dla mnie. Jak macie w rodzinie entuzjastę grillowania na węglu, dajcie mu to pod choinkę. Jak spróbuje grillować na brykiecie kokosowym, to gwarantuję Wam, będzie zachwycony. Zestaw do wędzenia. Mój dziadzio uwielbia smak wędzonych potraw. Dla niego fantastyczny prezent, czyli moduł do wędzenia na gazówce. Mój dziadek ma prestiża. Drewienka do tego modułu. Ewentualnie możecie komuś kupić po prostu całe kawałki drewna do wędzenia. Może jeszcze... Zestaw do pizzy. Zestaw do pizzy. A jak macie w rodzinie wielbiciela pizzy, to to jest zestaw w sam raz dla niego. Słuchajcie, tu jest wszystko. Kamień do pizzy, łopata, radełko do krojenia tej pizzy i żeby tego było mało, tarka do sera. Super rzecz. Maszynka do burgerów. Każdy uwielbia burgery. Praska do burgerów. Bardzo wygodna rzecz. Rachu ciachu i burger gotowy. Jest w wersji większej, ale możemy też robić takie małe kotleciki, na przykład wieprzowe albo wołowe, co chcecie. Z poważaniem, Kacper.